Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie związane z pięknym, kształtnym pisaniem. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie literka Ę. Literka Ę, która w swoim zapisie bardzo przypomina literę E, jednakże różni się od niej pewnym elementem. Za chwileczkę poznacie prawidłowy zapis tej litery w liniaturze. Będziecie łączyć ją z innymi literami tak, by powstawały sylaby, by można ją było zapisać w wyrazach, a nawet w zdaniach. Jeżeli jesteście gotowi, to uwaga, rozpoczynamy trening. Oto litera Ę. Zauważcie, że jest tylko mała litera Ę, gdyż wielkiej litery Ę w języku polskim nie ma. Ta litera zapisana jest za pomocą litery drukowanej. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisać literę Ę w liniaturze. Oto litera Ę zapisana w liniaturze. Przede mną litera Ę. Litera Ę, która jest wykropkowana i służy temu, by potrenować prawidłowy kierunek jej zapisu. Jak widzicie, przede mną tylko mała litera Ę, gdyż w języku polskim żaden wyraz nie rozpoczyna się wielką literą Ę. Wobec tego zaczynamy trenować zapis litery Ę. Przypomina ona bardzo literę E, jednakże różni się od niej ogonkiem. Postaram się zapisać tę literę bez odrywania ręki. Wy również próbujcie w ten sposób, by nie odrywać ręki. Myślę, że każdemu z Was się uda. A więc uwaga, zaczynam. Zaczynam od pętelki. Podobnie jak przy zapisie litery E. Pętelka. I teraz, nie odrywając ręki, prowadzę narzędzie pisarskie, czy to ołówek, czy to długopis, by narysować taki, hmm, nie wiem, haczyk na dole. Raz jeszcze spróbuję Ę, wypróbujcie wraz ze mną.
A więc zapis najpierw taki, jak gdyby to była litera E. Nie odrywam ręki i na dole taki malutki haczyk. I raz jeszcze prowadzę rękę tak samo, jak gdybym zapisywała literę E. Nie odrywam ręki i od razu zapisuję haczyk i jest to litera Ę. A teraz litera Ę w wyrazach. No i kolejna karta pracy. Dla przypomnienia raz jeszcze prawidłowy kierunek zapisu litery Ę. Dwukrotnie spróbujemy napisać literkę Ę, nie odrywając ręki do ogonka, tak, do haczyka. Hop. Mam jedną literkę Ę. Raz jeszcze. Wy też próbujcie. Na pulpicie ławki, albo w powietrzu, albo nawet na kartce oczywiście. I już mam E i wyraz imię. Znam literkę I. Zacz... Oj. Chyba muszę wytrzeć to I, bo mi wyszło bardzo jakieś takie nieładne, zupełnie niepo, niepoprawne, zupełnie jakoś mi pióro poleciało poza liniami, poza kropeczkami. No może teraz mi wyjdzie ładniej. A więc literka I, prawidłowy kierunek zapisu literki I. Nie odrywam ręki, od razu M, a więc trzy laseczki, jedna, druga i trzecia. Nie odrywam ręki, od razu kolejna litera I. Wiem, że nie mam kropki i zaraz będą kropki na końcu. Nie odrywam ręki, od razu zapisuję literę Ę. Hop i nie odrywam ręki do, do te, tego haczyka na dole. No ale muszę przy jednej literce I i drugiej literce I uzupełnić kropeczki. Zauważcie, wyraz imię napisałam praktycznie nie odrywając ręki, dopiero oderwałam rękę do kropeczek. No to zdanie. Zdanie z literkami E. Zdanie brzmi: daję miętę. No dobrze. Daję miętę, zaczynam wielką literą, wielka litera D. Zjeżdżam w dół. Robię taką malutką pętelkę, brzuszek do góry kieruję. Mam wielką literę D, odrywam rękę, robię łącznik do litery A, odrywam rękę, prawidłowy kierunek zapisu litery A. Tu nie odrywam ręki przy literce A, od razu laseczka bez odrywania ręki, litera I.
Ona jest naprawdę długa. I od razu litera Ę. Nie odrywam ręki. I robię haczyk na dole. I teraz do I muszę oczywiście zastosować kropeczkę. Mam wyraz daję, wobec tego tym razem do napisania wyraz miętę. Literka M mała, trzy laseczki, nie odrywam ręki do litery M, nie odrywam ręki do litery I, nie odrywam ręki do litery E. Wiecie co? W ogóle nie, odre, nie oderwę tej ręki, tylko od razu zrobię T, które na razie będzie jako L i E. Teraz oderw, nie odrywam ręki, nie. Robię haczyk, ale szybciutko tak. I, a więc kropeczka, tutaj zrobię tak i tutaj zrobię tak, czyli poprzeczna kreseczka do ty i na końcu postawię kropkę. Mam zdanie daję miętę. No to było trudne do zapisu. Starałam się jak najmniej odrywać ręki od y, kartki, ale jak widzicie, musiałam później dopisać takie elementy, które są niezbędne, zarówno przy literce I kropeczki, y, haczyk przy literce E, no i kreseczka przy literce T. Ale ponieważ nie, zapis- nie zapomniałam o tych elementach, szybciutko je dopisałam po moim płynnym pisaniu i wyszło mi zdanie daję miętę. Spróbujcie teraz wy napisać to zdanie, starając się jak najmniej odrywać rękę od, od kartki. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was do zeszytów.
Kochani, myślę, że dzisiejszy trening dobiegł końca. Myślę, że pomyślnie przebiegło Wam dzisiaj zapisywanie literki ę w liniaturze w połączeniu z innymi literami, przy zapisywaniu sylab, wyrazów i zdań. Jeżeli dzisiejszy odcinek podobał Wam się, zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa!